Hej, hej, witam was kochane osoby, ja jestem Bazant, a to jest kolejny odcinek gry Lake. W poprzednim odcinku bardzo dużo się wydarzyło, mianowicie bawiłyśmy się w opiekunkę z Meredith do dzieci Kay. Frank wrócił, ponieważ ma bardzo dużo, jak to się mówi, connections z prawnikami i z innymi ludźmi, więc jego nielegalne biznesy pozostają bez żadnych konsekwencji. O tak, przepraszam, brakowało mi słówka. No i wzięliśmy też udział w konkursie fotograficznym. Mam nadzieję, że nasze wspaniałe zdjęcie wygra. A tymczasem wracamy na ulicę, jak to się mówi, i będziemy dostarczać paczki. Dzisiaj jest piątek, ale jak wiecie, to nie jest nasz ostatni dzień.
A very good morning, Providence Oaks.
P.O. positive or pet peeve?
I wonder what it'll be today. Actually, no. Nancy, the floor is yours.
Yeah, Jack, I've got a pet peeve. Why do people start fake coughing when I'm smoking in my store? If you don't like it, just leave.
O, słuchajcie, ktoś też zobaczył, że Nancy pali w sklepie i to trochę może być dla klientów nieprzyjemne. Więc fajne ogłoszenie poszła dać, żeby tylko powiedzieć, <laughs> że jak ci się nie podoba, no to nie przychodź do tego sklepu. Cóż, może jest to jakiś sposób radzenia sobie. To nie jest dom Kay? Nie, ona ma kosza. No to tak, to jest to. Dużo paczek dostają, słuchajcie.
Driving along the highway. Up, up, da, da, da.
Hello? Friday delivery day.
Well, just call me Friday Delivery K. Okay, no, that <laughs> sounded better in my head.
<sighs> Someone's in a good mood today.
Yes, thanks for looking after Max and Gracie last night. You were a real trooper for stepping in last minute.
No, nie ma problemu.
Are they okay? Did they mention anything?
Max did say I owe him pancake breakfast for the rest of the week, and Grace said she will never sleep again, but yeah, pretty much. What movie did you watch with them anyway?
<laughs> So,
To zapytamy.
were you singing when I came up here just now?
<laughs> Oh, yeah. Man, Journey is so good. Those songs have been stuck in my head all day.
That sounds great.
I know, right? There's just so much cool stuff being created right now, you know? I mean, Journey was cool. I got to know them through Barry at first, but I tell you, if Prince or New Order ever came to Portland, I would sell my spleen for tickets.
Still into music, huh?
Oh, and I haven't even mentioned Cyndi Lauper, or Run DMC, or Stevie Wonder. And before you go there, I know you're probably setting up a joke about spleens and Hammond organs right now.
Nie, I would never.
Oh, I would never.
All jokes aside, though, I spent half the concert thinking about how I haven't really focused on my own music for a while now. Kids, work, all that stuff. So much going on. And I mean, I love tinkering, but right now, I'm not sure I'm even creating anything cool or just, you know? Not even Barry is allowed to listen to my songs at this stage, to be honest.
Ja bym chętnie posłuchała, naprawdę bardzo ładnie śpiewałaś, Kay. Coś się zaciął głos. Ojejku. O.
Thanks for the vote of confidence.
I'd love to hear your music sometime. I'm sure it's great.
Maybe I'll hold you to that.
I be honored. Słuchajcie, wszystko się nałożyło na siebie.
Just something I've been trying out with my new synthesizer.
Słuchajcie, musicie sobie przeczytać, jeżeli jesteście bardziej słuchowcami w tej grze. No teraz niestety coś ich głos się skaszanił. No ale powiedzmy, że jeżeli nie chce wam się czytać, to
So I can get used to the idea of an audience.
I'd be honored.
wam tylko powiem, że po prostu Chyba po prostu Kate coś planuje na niedzielę przygotować na ten open mic. I będzie prawdopodobnie prosiła o radę naszą Meredith. Mam nadzieję, że już z innymi ludźmi normalnie porozmawiamy sobie. No ale widzicie, no jakby auta stoją w korku, chociaż nic nie ma tutaj, więc <laughs> gra może być troszkę zbagowana. No właśnie, sprawdźmy jeszcze ten General Store, czy są już wyniki konkursu, bo ja nie pamiętam, co ona mówiła, czy że dostaniemy pocztą, czy jak? Zaraz, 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 zaraz zobaczymy. Dobra, słuchajcie, niestety, ale nie działa ten głos. Dzisiaj chyba nie mamy i tak za bardzo z nikim do porozmawiania. Nie, do Roberta jedziemy. Fuck. No i do tego całego. A, idźcie.
Of course!
You are coming to the open mic.
That's great!
Oj.
Horses couldn't drag me away.
Dobra, słuchajcie, naprawdę. A sprawdzimy włączyć radio? Nie, dobra. Hej, witam was z powrotem po chwili nieobecności. Jestem u Nancy, dlatego że wróciłam do niej, żeby sprawdzić, czy ten głos się naprawił. No i jak z nią rozmawiałam, to się naprawił. No ale już nie mogę z nią porozmawiać, więc no trudno. Mam nadzieję, że jak kogoś spotkamy na drodze, to wtedy zobaczymy. Więc tutaj muszę jeszcze raz ten list dowieść, co tutaj był. Dlatego, że ta gra ma taki system zapisów, autozapisów. Ja myślałam, że on działa tylko rano. No ale jak rozmawiałam z Nancy, to też się zapisało. Na razie ciężarówka, jak widzicie, jeździ w porządku, w sensie głos jej jest w porządku. Mam nadzieję, że tak zostanie już. Bo będziemy rozmawiać jeszcze z tym Robertem i z tym... Nie wiem, jak on się nazywał. <laughs> Słuchajcie, przepraszam was bardzo. Chciałam powiedzieć Mortem, ale Mort to jest kot pani Jenkins, a więc no, nie mam pojęcia, jak się nazywał ten koleś.
Nie wiem, co też znaczy, że ja nie mam w ogóle pamięci do takich rzeczy, do imion, nazwisk. Słuchajcie, ja wam jeszcze naprawdę bardzo proponuję, żebyście zagrali w tą grę sami. Sami ją przeszli, nie tylko oglądnęli. Tym bardziej, że gra nie jest jakaś kosztowna i nie jest wymagająca sprzętowo. A mówię dlatego, że ja gram, mam wrażenie specyficznie akurat w tą grę, że chyba jakby nie gram w tą grę tak, jak sobie twórcy wymarzyli, czyli że ja naprawdę nie czuję się swojo tutaj, w tym mieście i nie jest to w ogóle dla mnie żadne oderwanie od miasta, wręcz muszę wam powiedzieć, że bardzo tęsknię, jak oglądam, co tutaj się dzieje.
Meredith!
Hi.
Hey, Robert.
How are you? I was away for a few days on an urgent job out of state.
Okej.
Oh, okay. Here's the mail.
Thanks. Priority mail from Town Hall. Let's see what they have to say this time. Dear Mr. Harris, on behalf of yada yada yada, concerning Environmental Management Act 1213, yada yada yada. Wait. What? <laughs> Listen to this. We have decided to postpone the construction of apartments for at least 6 months. We hope this satisfies you as well as the many residents of Providence Oaks that contacted us with their unfiltered and enthusiastic comments. It worked! The plan worked!
No to super.
Wow, great! So happy for you, Robert.
We need to celebrate this. How about tomorrow night? Steak dinner at Moe's, or something else. On me.
No okej.
Sure. Tomorrow. Tomorrow mam Jenkins, panią. Chyba że ona jakby się wyrobi. Dobra, damy sure.
Sure, yeah.
Great. It's going to be fun. See you tomorrow night, then. Gotta go now. The telephone troops need to know the assault can be abandoned.
Tylko że 6 months tylko. A to dzisiaj pilnujemy kota. Dobra, słuchajcie, mi się już wszystko myli tutaj naprawdę. Powiem wam, że w prawdziwym życiu też tak mam. <laughs> Znaczy nigdy nie miałam, ale akurat teraz się dużo spraw napiętrzyło. I też nie odróżniam dni ani godzin. Dobrze, że mam kalendarz tak jak Meredith. No dobra, ale przecież to opóźniło się tylko, a ja to zrozumiałam, że oni to wybudują i tak. Za pół roku coś się zmieni? W sensie okolica stanie się brzydsza i będzie można już budować domy, apartamenty. <laughs> No dobra, mnie już za pół roku tutaj nie będzie, więc nie będę się martwić. A za to fajnie będzie odwiedzać rodziców na Florydzie. Dobra, tutaj tylko list. Jeżeli dobrze myślę, że tutaj, tak.
Ooh, interesting.
No i tylko jedna paczka nam została. Dobrze, że ta ciężarówka jest pancerna, bo byśmy mieli problem.
Ciekawe, czy na przykład druga część powstanie tej gry, albo jakakolwiek taka, nie wiem, może jakiś spin-off <laughs> o Franku. <laughs> Co myślicie? Gra jest chyba z 2021 roku, więc powiedzmy, że całkiem niedawno powstała. Niestety nie przeczytałem recenzji, jak się przyjęła. No i skręcik, tak. Wspaniale. No jeszcze tutaj dobrze musimy skręcić. I mamy to, słuchajcie. A tam ktoś łazi. Wow. No to on. Widziałem, że tam na górę poszedł, więc przynajmniej nie trzeba będzie go szukać. Ale...
Ah, the waxworms have arrived.
What?
Excuse me?
I meant the package, Miss Weiss. It's my worms. For fishing. They're just in time. I'm taking the boat to the island this afternoon.
Okej, fajnie.
Oh, nice. A boat trip.
Hey, you can tag along if you want, like your father used to, but I'm not helping you with any waxworms.
Nie chcę, nara.
I appreciate the invitation, but fishing's not for me.
Suit yourself, landlubber.
Ojejku, ej, słuchajcie, to jest ten typ, który przecież zgłosił June i Mikeya. <laughs> Założę się, że macie dużo fanu, słuchając, jak wypowiadam imiona bohaterów, nie pamiętając ich. No w każdym razie zgłosił tych ludzi, którzy mieli kamper i sobie biwakowali, że już po prostu nie mogą tam być. Ale nie wiem, czy chciałabym z takim typem jechać, łowić ryby. Poza tym ja nie jestem moim ojcem, powiedzmy to sobie wprost, i nie muszę jeździć z nim na wędkowanie. Oczywiście nie mam nic do wędkarzy, wędkarek i tej profesji, tylko nie jest to zajęcie dla mnie. Dobra, i koniec dnia na dziś. Słuchajcie, to chyba przedostatni dzień. Jeszcze musimy kotów popilnować dzisiaj.
Kay's tape. Let's have a listen.
O nie, słuchajcie, nie? Znowu się zepsuło. Patrzcie. Po prostu jak ona wypowiada się Kay, to nagle nie ma głosu. Słuchajcie, nie wiem, czemu widzieliście, że rozmawialiśmy normalnie z wszystkimi innymi. Szkoda, bo bardzo chciałam usłyszeć, jak ona śpiewa. Może uda mi się to gdzieś jakoś naprawić i wam jeszcze raz puścić. Telefon też normalnie dzwoni. Wow.
Hello?
Hi, Meredith. Guess what I signed today?
Co?
The contracts for the ad at 87 deal?
Oh, yes. You are now talking to Steve Mitchell, CEO of a multi-million-dollar enterprise. But before I continue my <laughs> insufferable bragging, I have a thing or two to say to you, about you. You've been a huge part of the success of this company, and I feel this is just the beginning. We're entering the golden age of personal computers, and we've got front row tickets. The past 2 weeks have made me realize that I couldn't have done it without you, and I'm going to need you even more in the coming years. So, here's a new monster deal I want you to think about. Become a partner in the company for 20% of the shares and a significant pay raise. Significant.
Kent. The only condition is that I need your commitment for the next 5 years. So, there it is. Think about it, and let's talk about it more when you're back in the office.
Oh, wow, Steve, that sounds great.
Wow.
Just let it sink in a bit. I don't need an answer right now. I have to get back to my <laughs> million-dollar lifestyle. Actually, no, I need to get cranking on lots of stuff. Talk soon, Meredith.
No ale przecież my nie przejrzeliśmy tego kontraktu. Kurczę, teraz żałuję, że go nie przejrzeliśmy.
Good evening, feline friends. Aunt Meredith's gonna keep you company tonight. Come here. Kitty. Ow!
No, kociaczki. O, słuchajcie, już jest sobota rano, nasz ostatni dzień.
A postcard from Angie.
From Andy?
Miss Meredith, I am so, so sorry I haven't been able to see you. It's just that I've been swamped organizing my not-so-timely exit from Providence Oaks. I'm sure you understand. You've probably seen the foreclosure notice. That certainly helped expedite my decision to leave. Anyway, I'll be honest. I'm still thinking about that kiss we shared in the car. And I don't usually dwell on these kind of things. So, feel special, Meredith. I hear you're going to the open mic night on Sunday. I wasn't planning on going, but I want to see you before I leave. I'm really anxious to find out what you've decided to do. Whether you're going to stay in this town or go back to the city or do something else entirely. And I'm going to be forward, as you know I always am. I'd like to know if little old me figures into those plans somehow. So, anyway, I'll see you there, yeah? Love, Angie.
Wow, słuchajcie, taką wiadomością zakończymy ten odcinek. O nie, nasz ostatni dzień w pracy i chyba musimy, słuchajcie, wszędzie, po prostu wszędzie dostarczyć paczkę, naprawdę. No cóż, paczkę albo list. No cóż, ale to już w następnym odcinku. Przykro mi, że nie usłyszeliśmy, jak Kay śpiewa. Mam nadzieję, że może na open micu jakoś to się wyklaruje. Tymczasem jeszcze raz wielkie dzięki. Widzę, że Providence Oak płacze, że to jest nasz ostatni <laughs> dzień. Jesteśmy takimi super listonoszkami. No ale cóż, zobaczymy w przyszłości co dalej. Jeszcze mamy ostatni dzień do przemyślenia, także jeszcze raz wielkie dzięki i do zobaczenia. Cześć!